Bebes, witam, witam. Tego typu. Czy będzie dzisiaj stream? No, zobaczymy. Tego typu, wow. Tego typu, właśnie. Jak tam żyjecie? Zasubskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne. Tego typu, wow. Tego typu. O Jezus, słuchajcie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Ja wiem, że Bodyguard zrobił wczoraj lufę donatową. Tego typu. Nie wiem, czy wam się przyznał, czy wam się nie przyznał tego typu. Właśnie. W sprawie to, co pomykałem wcześniej, nie raz, nie dwa, na streamie, czy na filmie. W sprawie Dolores i jego tego typu. Pytaliście się, czy nie pytaliście się. Nie, nikt nie mam co się tam was pytać, ale powiedziałem to szczerze i otwarcie. Tego typu dziękuję, że udostępniacie kanał. Wow, tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie. Trzeba iść, jak się mówi, z głową. A niektórzy z głową nie idą, tego typu. Właśnie. Właśnie o to chodzi, że niektórzy nie potrafią i nie umią potrafić. Zobaczcie, trzeba iść do przodu i z głową tego typu. Niektórzy nie umieją z głową myśleć, tego dupą, tego typu. Ale słuchajcie, tak jak mówię, no nie wiem, czy Bodyguard wczoraj wam się przyznał, czy nie przyznał się tego typu. Dlaczego dostał z Dolores wezwanie do sądu tego typu. Bo wiem, że Bodyguard wczoraj robił live'a, wiem dokładnie, wiem. Ale czy wam się przyznał tam na wizji, czy nie? A to jest właśnie pytanie właśnie, łobabem tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. I co mam powiedzieć? Trzeba tu myśleć, o, tu, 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 tego typu. No właśnie. Trzymajcie się, wow, tego typu, bez.